I witajcie, moi drodzy, z terenu budowy naszej siłowni ogrodowej. Niestety w dzisiejszym vlogu nie będzie nic z budowy, ze względu na to, że zdarzyła się lekka kontuzja na treningu koszykówki. Niestety dostałem piłką. Jest to normalna kontuzja, jeśli chodzi o koszykówkę, podejrzewam, że siatkówkę również, że dostaje się piłką w palec, palec po prostu boli przez chwilę albo lekko wychodzi, poprawia się to samemu. Przeważnie ci, którzy grają w kosza, to wiedzą, że można go poprawić samemu. Naciąga się palec, palec poboli 2 dni i to tyle. I można dalej kontynuować normalne życie. Niestety tym razem jest trochę gorzej, gdyż palec, ta kość, ta górna kość jakby weszła w środek palca. Palec był tak gdzieś około pół centymetra krótszy. No i co? I trzeba było to nastawić. Niestety samemu nie umiałem tego nastawić, próbowałem. Próbowali też koledzy z drużyny pomóc, też się nie udało i skończyło się to w szpitalu. W szpitalu też nie było łatwo, żeby to nastawić, ale na szczęście udało się i całe szczęście, że nic się nie złamało, po prostu palec wypadł i został nastawiony. Torebka stawowa, podejrzewam, jest uszkodzona, także palec był spuchnięty, teraz już jest w miarę ok, już jest trzeci dzień po, jest w miarę ok, także będzie wszystko dobrze. Myślę, że 2 tygodnie zrobię sobie przerwę od grania w koszykówkę i od pracy takiej fizycznej, gdzieś coś muszę przytrzymać lub też docisnąć. Także sobie dam spokój na razie z tym, z siłownią. Ze względu na to, że teraz nie mogę kontynuować tej pracy, nie pokażę Wam reszty, jak tutaj dokańczam. Też czekam na niektóre materiały jeszcze. Chciałbym Wam zaproponować takie vlogi, poranne vlogi. To są vlogi z mojej trasy do pracy. Zawsze jak jadę do pracy, to mam dużo przemyśleń, nudzi mi się w tej drodze, to są przeważnie korki. I chciałbym Wam się podzielić tymi przemyśleniami, które mam. Także chciałbym zrobić takie krótkie vlogi, maksymalnie 10-minutowe, 3 razy w tygodniu, może się nawet uda, że będą to vlogi takie z trasy, to nie będą jakieś profesjonalne, nagrywane telefonem, po prostu moje przemyślenia, bez jakichś widoków, bez specjalnych jakichś podkładów muzycznych i tych spraw. Chciałbym z Wami porozmawiać o takich życiowych sprawach, związanych na przykład z Waszą rutyną codzienną, z tym, jak wstajecie rano, jak pobudzacie organizm do tego, żeby w czasie dnia lepiej funkcjonował, co jecie rano, czy ćwiczycie, czy chodzicie na spacery, czy biegacie, co wykonujecie, żeby wasz organizm, żeby wasza głowa też zadziałała lepiej, żeby to wszystko ruszyło z rana pełną parą. Taki mam pomysł na nowego vloga. Mam nadzieję, że pomysł Wam się podoba. Ja spróbuję parę tych vlogów nakręcić. Nie wiem, jak to wyjdzie w aucie. Mam nadzieję, że to wyjdzie w miarę ok, że będziecie chcieli to komentować, bo to w sumie nie do oglądania. Mam nadzieję bardziej, że będziecie chcieli to komentować, że będziecie podpowiadali, jakie Wy macie swoje rytuały codzienne, czy tam o innych sprawach mentalnych.
Będą też inne tematy, nie tylko samorozwojowe, nie tylko zdrowia psychicznego, fizycznego, ale też inne tematy. To, co mi przyjdzie po prostu na myśl danego dnia, może jakieś sprawy bieżące, które wypłyną dnia wcześniejszego. Będę chciał poruszyć jakieś sprawy polityczne, geopolityczne, też politykę i geopolitykę nie chciałem wchodzić, ale niestety takie są czasy, że musimy wszyscy w tym siedzieć. Niekiedy chciałbym też takie tematy poruszyć. Coś, co sprawia, że moje poczucie psychiczne staje się trochę gorsze przez niektóre wiadomości. Wiem, że to nie jest dobre, że lepiej tego nie oglądać, ale niestety wszyscy musimy być na bieżąco w dzisiejszych czasach w tym, co się dzieje. Także takie tematy też chciałbym z Wami poruszyć. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim krótkim vlogu 2-3 razy w tygodniu z trasy mojej do pracy. Tak jak mówię, to nie będzie jakiś profesjonalny vlog, to będzie raczej taka tam pogaduszka sobie osoby, która siedzi i się nudzi w aucie danego dnia. Ale mam nadzieję, że zgromadzimy tą naszą społeczność trochę bardziej bliżej, że zaczną się jakieś dyskusje na temat, a ja robię tak, a ja robię tak, a ja robię to, żeby było lepiej. I może znajdą się osoby, które po prostu wezmą z nas przykład, nie tylko ze mnie, ale z waszych doświadczeń życiowych. Po prostu wezmą przykład i będą chcieli po prostu zmienić również swoje życie. Takie jest moje założenie tych vlogów, zobaczymy, jak to wyjdzie. Zapraszam Was już teraz na takiego wstępnego vloga. Zaraz chwilę, jak poczekacie, zakończę to, to będzie taki wstępny vlog. Ja już go będę nagrywał, podejrzewam, jutro, ale wy zobaczycie go jeszcze w tym vlogu. Mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba. Słuchajcie, zostawcie znać w komentarzach, czy ta forma Wam odpowiada, czy chcielibyście coś zmienić, może jakie tematy chcielibyście poruszyć, żebym na przykład powiedział swoją opinię na jakiś temat. Nie jestem specjalistą, ale zawsze opinię mogę wydać. Tak samo jak słucham opinii wszystkich ludzi, tak jest warto przesłuchać też mojej opinii na niektóre tematy, tak sobie przynajmniej myślę. Także nic, ja Was zapraszam już teraz na pierwszego vloga z serii Podróż z Gralem. Tak będzie się nazywała ta seria. Zapraszam Was serdecznie. Jest godzina 6:39 i ja wyruszyłem właśnie z domu. Jestem w drodze do pracy, także zaczynamy nasz nowy cykl. Dzisiejszy temat miał być inny. Wczoraj przemyślałem, że ten temat, przemyślałem sobie na temat tematu, to dziwne. Miał być troszeczkę inny temat, ale niestety życie napisało scenariusz taki, że dzisiaj wstałem rano, mam taki swój stały rytm poranny. Nie wiem, czy wy też macie swój stały rytm poranny po to, żeby dobrze wejść w dzień, po to, żeby się nie stresować z samego rana, żeby to wszystko szło jak najszybciej, jak najsprawniej, bez stresu. I mój rytm to jest pobudka o 5 rano, zawsze później od razu idę się po prostu ubierać, toaleta i te sprawy, czyli naturalne sprawy, które wszyscy robią. Pierwsze, co robię, jak schodzę na dół, to jest Biorę naszego psa Golden Retrievera i idę z nim na półgodzinny spacerek, żeby on się załatwił przed naszą pracą, jak później zostaje w domu sam. I dla siebie samego, żebym mógł się na spokojnie odprężyć. Dla mnie te spacery mają naprawdę duże znaczenie. Jest cisza o 5 rano, nie ma nikogo na dworze, jest naprawdę można dużo rzeczy przemyśleć, powoli obudzić się. To działa super, dla mnie przynajmniej. Następnie wracam do domu, daję jeść naszemu psu, później robię sobie kawkę, pakuję się do pracy, wychodzę do pracy i to tyle. To jest taki mój poranek zawsze. Ale dzisiaj niestety mój rytm został zaburzony. Mój rytm został zaburzony, po pierwsze wstałem, poszedłem się ubrać, myję zęby, słyszę, że nasza córka płacze. Idę zobaczyć, co się dzieje, no coś złego jej się śniło, no to traci się już minuty. I nie wiem, czy macie to samo, że jak tracicie minuty ze swojego czasu, takiego stałego rytmu, to wpadacie w taki lekki niepokój. To jest bardzo słabe uczucie. Bardzo słabe uczucie, że wpadacie w taki niepokój, że nie wszystko idzie zgodnie z planem. Przynajmniej ja tak mam i chciałbym się z tym z wami podzielić właśnie. Następnie po tym, jak już córka się w miarę uspokoiła, poszła dalej spać, poszedłem z psem na spacer, ale pies jest coś od 2 dni chory, także ten spacer zajął nam de facto jakieś 10 minut dłużej niż normalnie, niż standardowo. I to wszystko spowodowało to, że mój czas po prostu wprowadził mnie w stres, bo na przykład w tym momencie jest 6:41, a ja w tym momencie już powinienem być w jakieś pół drogi do mojej pracy. Ale oczywiście nie jest. Zdążę oczywiście do mojej, zdążę od... Okej, bo kamera spadła. Słuchajcie, oczywiście ja zdążę do pracy. To nie jest tak, że nie zdążę do pracy. No ale mam ten swój taki stały rytm, który no jak gdzieś mi się noga powinie na parę minut, to czuję niepokój wewnętrzny. To jest bardzo głupie i słabe uczucie, naprawdę bardzo głupie. W związku z tym chciałbym się was zapytać, czy wy macie takie stały rytm wasz pobudkowy, czy po prostu macie to totalnie gdzieś i sobie po prostu... O, mikrofon jeszcze. Czy wy macie to totalnie gdzieś i sobie tak po prostu wstajecie i jak wyjdzie, tak wyjdzie, czy się spóźnię, czy się nie spóźnię.
No bardzo chciałbym sprawdzić kiedyś, jak to jest mieć taki dzień, że po prostu wstaję i mówię, a wyjdzie to wyjdzie, spóźnię się to się nie spóźnię. Chciałbym wam powiedzieć, że jeszcze nigdy w życiu nie spóźniłem się do pracy. To jest też masakra. Znam wszystkich tu ludzi, których znam, to przynajmniej parę razy się spóźnili w swoim życiu do pracy i nie mają z tego powodu wyrzutów sumienia. Ja się jeszcze nigdy nie spóźniłem do pracy. Ja zawsze jestem w standardowym czasie, zawsze jestem dużo przed czasem. To jest dziwne, czy pracowałem kiedyś jako pracownik fizyczny, czy teraz jako pracownik biurowy, zawsze mam to samo. Nigdy nie spóźniłem się do pracy. Chciałbym się Was zapytać o opinię, jak Wy macie swoje odczucia co do poranka, czy macie swoje stałe nawyki, czy po prostu idziecie na pełen spontan. W ogóle wydaje mi się, tak mi się przynajmniej wydaje, że taki rytm poranny dobrze też wpływa na nasz początek dnia. Że... O, kamera się przesunęła, oczywiście. Chciałbym się Was zapytać, jaki Wy macie rytm poranny i czy myślicie, że taka zmiana rytmu, czy też takie wprowadzenie takiego standardowego rytmu do każdego poranka, czy to może dobrze wpłynąć na nasze samopoczucie w czasie dnia, czy to może dobrze wpłynąć też na to, jak wejdziemy w dany dzień, czy się lepiej pobudzimy, czy ten dzień będzie lepszy, czy ten dzień będzie gorszy. Chciałbym się Was zapytać w ogóle, czy Wy macie swoje rytmy, czy macie taki pomysł na to, że jak macie ten swój rytm, że po prostu tak robicie każdego dnia, czy to Wam się lepiej sprawdza, czy później wchodzicie w ten dzień lepiej, bardziej zmotywowani, bardziej zrelaksowani, takim spokojem ducha, bo powiem szczerze, że dla mnie działa ten mój rytm, taki standardowy, działa to bardzo pozytywnie na mój rytm dzienny. Aha, tutaj coś zablokowane, albo nie może. A, to już otwarte jest. To chyba nie uda się dzisiaj nagrać tego vloga, powiem szczerze. No właśnie, mam nadzieję, że dacie mi znać w komentarzach, jak to u Was wygląda. Słuchajcie, ja jeszcze chyba dogram tego vloga jeszcze raz, ze względu na to, że dzisiaj wyszło to fatalnie. Dzisiaj taki pierwszy vlog, wstęp po prostu do tego, co chcę robić. Mam nadzieję, że kamera mi następnym razem nie będzie spadać, że to jakoś ustawię tutaj w ten sposób, żeby to miało ręce i nogi, żeby ta jakość przekazu i jakość wszystkiego była też dużo lepsza. Nie wiem, czy światło też jest dobre, także to wszystko będziemy sprawdzać w następnych odcinkach.
I co? Słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, czy taka forma Wam się podoba, omówienie takich pierdół, po prostu to, co mi przyszło do głowy. Może ktoś się boryka też z takimi problemami jak ja, typu, że no, czy muszę tak robić jak dzień świstaka, czy muszę inaczej robić. Oho, tutaj też hopek, ojaj. Także no, jestem ciekawy, jak to wygląda u Was. Słuchajcie, dajcie znać, czy też macie swój rytm, czy na przykład szykujecie śniadanie do pracy przed dzień pracy, bo ja na przykład nie szykuję do pracy, mam taką możliwość, że w pracy mogę sobie zrobić śniadanie i mogę też ugotować sobie w pracy, także to też nie jest jakiś duży problem. No ale nie wszyscy mają taką możliwość, ja wcześniej też nie miałem takiej możliwości, także mnie ciekawi, czy robicie sobie śniadanie do pracy w dzień wcześniej, czy tego samego dnia. Też czy szykujecie sobie na przykład ubrania do pracy dzień wcześniej, bo ja tak mam. U mnie wszystko jest przygotowane w jednym i tym samym miejscu. Ja na przykład przygotowuję ubrania w dzień przed pracą. Ja mam wszystko przygotowane, po prostu wszystko, od majtek, skarpetek, koszulki, spodni i tak dalej. Wszystko jest ładnie złożone w jednym i tym samym miejscu, że ja tylko wstaję rano, łapię za tą kupkę rzeczy, idę do łazienki, żeby się ubrać i tak to u mnie wygląda. No cóż, mój dzień wygląda trochę jak dzień świra. Mam tego świadomość, że no po prostu tak to wygląda, no i nie inaczej. No ale co, może niektórzy z Was mają inne podejście do sprawy, także dajcie mi znać. Dajcie również znać, co myślicie o tym kontencie takim krótkich filmów. I tyle, kończymy na dzisiaj. Na dzisiaj taki testowy vlog, jak to pójdzie. Wiem, że muszę coś zrobić z kamerą, no bo jest lipa. No bo jest całkowita lipa, jeśli chodzi o trzymanie kamery i tak dalej. Także wiem, że muszę coś z tym zrobić. I właśnie wjeżdżam do pracy, także żegnajcie i widzimy się w następnym vlogu, czyli już jutro lub pojutrze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo, życzę Wam wszystkich miłego dnia i pamiętajcie, nie stresujcie się, bo nie ma po co.